Hej, siemano, z tej strony YouFire 1 i dziś witam was, słuchajcie, w kolejnym odcinku z Minecraft Dungeons i zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Przed startem pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę, plus pamiętajcie o tym, aby strzelić subika z dzwonkiem na tym kanale, aby nie przegapić najnowszych filmów i powiadomień. I pamiętajcie o zajrzeniu na kanał YouFire Gaming, to YouFire 1, gdzie też są spoko filmy. I pamiętajcie, słuchajcie, o zajrzeniu w opis, bo tam macie mega linki do moich social mediów. No i co, nie przedłużając, myślę, że zaczynamy historię w Minecraft Dungeons. I dziś, słuchajcie, lecimy do kopalni czerwienitu. I rozpoczynamy misję w kopalniach czerwienitu. Tak, dobra, lecimy do kopalni czerwienitu. No więc przed startem pamiętajcie właśnie o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem i o strzeleniu subika z dzwonkiem, bo naprawdę, słuchajcie, warto. No, więc naprawdę spoko. Wtedy dostajecie powiadomienia tam o najnowszych filmach z Forza Horizon i w ogóle wiele, wiele, więc naprawdę polecam. No więc naprawdę warto. Kurde, ale współczuję nawet tym villagerom.
There are unsettling rumblings in the mountains of the overworld. Whispered rumors say the Illagers are building something dreadful far beneath these ancient mines. Something of soot, metal, and flame. Only a hero such as yourself could brave the cavernous underground and uncover the truth.
Dobra, mam znaleźć osadników, więc lecimy. W poszukiwaniu osadników. O kurde. Lol, kostka magmy. Znaczy pół magmy, sorry, przepraszam. Ta, kostka tego. Kostka szlamu. Ej, lol, dobra. Walczyliśmy z kostką szlamu, spoko całkiem przyznam. Nie spodziewałem się, ale okej. Dobra, tędy powinniśmy iść, więc spoko. O kurde, dobra, oberwałem. Oj, dzięki temu też zdobyłem poziom, więc spoko, git. I mam jakieś ostrze, udało mi się zdobyć, spoczko. Dobra, tędy powinniśmy iść, jo.
Kurde, przywoływacz, poważnie? Ej, niezbyt, dobra. Ej, kurde, no naprawdę jeszcze te inne mopki teraz tutaj są, co jest niezbyt fajne. Jakby to najbardziej mi przeszkadza, że to są te inne mopki, wiecie. I on w ogóle teraz nie oberwie. Chyba że ja przywołam jeszcze swoje. Dobra, udało się go pokonać. Ale nie zdobędziemy niestety już tego TNT, więc szkoda. No cóż, czasem są plusy, a czasem minusy, trudno się mówi. Takie życie. Co ja na to poradzę w sumie teoretycznie. Aha, nic ciekawego w sumie za bardzo nie dostaliśmy, tak szczerze. Okej, trudno się mówi. Kurde, serio mob grinder, mob spawnery? Ej, naprawdę? Jakby nie fajnie. To jest rzecz, która najbardziej mi się, słuchajcie, teraz obecnie nie podoba. Okej, dobra. Ej, naprawdę te kopalnie czerwienitu są naprawdę mocne, przyznam. I to jest jeden z poziomów, który jest o dziwo naprawdę teraz dla mnie ciężki, nawet powiem, bym powiedział, no. Ej, o dziwo, no. To jest jeden taki dla mnie z cięższych poziomów. Uwolnienie osadników, spoko. Uwolnimy ich w sumie. Dobra, jeden już uwolniony, więc git. Chodź tutaj. Dobra. Pillagerze. To cię walnę. Okej, dobra, git. Dobra, kolejny uwolniony git, spoko. Jeszcze tam mamy kilku. Okej. Tutaj uwolnieni osadnicy, więc spoko. Przywoływacz znowu. Ej, niezbyt fajnie. Znowu przywoływacz, co mi się kurde znowu nie podoba. Jakby naprawdę mega niefajnie. Dobra, bierzemy tego naszego jeszcze. To my sobie też coś przywołujemy, wiecie. Żeby mieć coś swojego.
Dobra, widzę, jaki on ma zasięg też. Okej, dobra. Jego pokonanie będzie trochę ciężkie nawet. Ale nie to, że niewykonalne, słuchajcie. O kurde, ale nie fajnie, dobra, okej. Okej, dobra, jeszcze mamy tego przywołacza cały czas. Dobra, udało nam się go nareszcie pokonać po tylu próbach, słuchajcie, ale dobra. Okej, lecimy. Okej, dobra. Ej, dobre całkiem, nawet nieźle mi idzie z tymi mobkami niektórymi. Naprawdę szybko całkiem i spoko to jest całkiem, przyznam też, że tak szybko mi idzie. Dobra, bierzemy schab, żeby coś zjeść. Okej, dobra. Tutaj pokonamy tych jeszcze mobków. Kurde, mam nadzieję, że zaraz to już zakończę tą bitwę. Było mega w sumie. Gdyby już był finał, ale coś szczerze jeszcze nie, słuchajcie, że jeszcze chwilę to potrwa. Zanim my tutaj wygramy. Dobra, lecimy dalej. Mamy kolejne zaopatrzenie. Okej, dobra. I kolejne mobki. O kurde, dobra, jeszcze tutaj są te małe, słuchajcie, dobra. No teraz zapomniałem w sumie, że one się, wiecie, pomniejszają. Ale to mój błąd.
Dobra, okej. Jeszcze tutaj te pająki trzeba rozwalić, spoko. I lecimy dalej, dobra. I znowu musimy uwolnić osadników. Co nie jest zbytnio w porządku, ale okej. Dobra, gdzieś tam są osadnicy dalej, więc lecimy. O kurde, ile? Ej, dobra, tych pillagerów jest strasznie dużo, co mi się mega nie podoba trochę, gdybym powiedział. Dobra, okej, tutaj mamy jednego osadnika, tak jak mówiłem. Dobra, jeden już uwolniony, teraz kolejny, idziemy tam. Dobra, idziemy, okej. Jeszcze tam mamy kolejnego. Dobra, okej. Dobra, uwolniony też, więc spoko. To lecimy dalej. Uwolnić jeszcze mamy trójkę osadników, spoko, jeszcze tam jednego mamy. Dobra, okej. Jeszcze kolejnych tutaj mamy, spoko. Jeszcze tam mamy tylko jednego, dobra. Ej, to git całkiem, dobra. I teraz musimy się stąd chyba tylko wydostać. Czy jeszcze mamy jakiegoś osadnika? A nie, no nie, już nie mamy osadnika, spoko. No to okej. O nie, znowu przywoływacz, kurde. Co jest z nim nie tak? Dobra, okej. Dobra, okej, jeszcze mi się trochę to respi, znaczy moje życie jakby, w tym sensie, o to mi chodzi. Dobra, szybko rozwalamy te tutaj szkielety, bo jednak kurde mamy trochę przerąbane, wiecie. Musimy trochę się tutaj ogarnąć, znaczy ja muszę, co ja gadam. Ja muszę trochę tutaj ogarnąć w tym, dobra, okej, lecimy dalej. Sorry, wybaczcie, ale trochę jestem dzisiaj nieogarnięty lekko, więc musicie mi, ziomki, za to troszeczkę wybaczyć.
Dobra, mamy 11 minutę filmu, spoko. Ja mam tutaj tego swojego typa, dobra. O kurde, arcypillager teraz. Niezbyt fajnie, okej, dobra, o nie. Ale mam przerąbane. Kurde, ale nie fajnie. Ej, niezbyt mega. Jakby mi się to naprawdę nie podoba. Ej, dobra. Zginąłem, mam jeszcze dwa życia. Kurde, mam nadzieję, że on się weźmie na mojego tego typa. Bo jednak nie fajnie było, gdyby na mnie się miał uwziąć, wiecie. Ej, dobra, chyba się uwziął. O kurde, ale mam... Dobra, udało się mi trochę życia zrespić. Więc nie jest tak źle, dobra. Dobra, udało się go pokonać, git. Spoko. I nie było nawet tak źle, dobra. Okej, udało się go pokonać, więc spoko, jeszcze mam życie. O kurde, 0 strzał już mam, ale nie fajnie. Ej, dobra, nie fajnie, już mam 0 strzał. Straciłem wszystkie strzały, szkoda. Dobra, lecimy. Ej, co, to już tak szybko? Naprawdę? Aha, dobra, okej.
So the rumors were true. The Illagers are building a dreadful forge under the mountain.
No i udało nam się, słuchajcie, wygrać, udało nam się przejść tę kopalnię czerwienitu, więc naprawdę spoko. Powiem wam szczerze, że walka z tym golemem była naprawdę trochę ciężka, szczerze, więc no. Nieźle nawet. Ale była troszeczkę ciężka ta walka z tym golemem. Ale naprawdę spoko, przyznam. No, że udało nam się właśnie go rozwalić, naprawdę git. Spaczona magiczna latarnia. W spaczonej magicznej latarni drzemie potężna moc, która tylko czeka, aż ktoś ją uwolni. Okej, spoko, dobrze w sumie wiedzieć, wiecie. Dobra, słuchajcie, to będziemy już powoli kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Jeśli tak, to oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem, plus pamiętajcie o strzeleniu subika z dzwonkiem na tym kanale, aby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach. Aby dostać powiadomienia, słuchajcie, o najnowszych filmach na tym kanale z przeróżnych różnych filmów Minecrafta Dungeons, Forza Horizon 4 i wiele, wiele więcej, naprawdę polecam. No i co, ja się z wami żegnam, no cześć, pa, z tej strony był YouFire1, widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku, to jeszcze raz pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę i właśnie strzeleniu subika z dzwonkiem, no i siemano, cześć i pa.